Cześć kochani, ja Was dzisiaj tak w spokoju szybko nie zostawię i zapraszam Was na kolejny zdraping. I tutaj mamy zdrapki za siedem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć złotych, tak samo jak rano. I mamy pełny portfel, gra o milion, pięćset tysięcy w diamentach, siódemka, białe złoto, moje siedem siedem, I love you i dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Ostatnio w, w, w pełnym portfelu było sześćdziesiąt złotych. No, nie mam dzisiaj wielkich jakichś tam e, nadziei, no ale spróbujemy i zaczynamy od dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Lekko przybliżę, żebyście lepiej wszystko widzieli. O, przestań się już bujać. I kochani, zaczynamy zdrapywanie. I mamy dziewiętnaście, szesnaście, trzydzieści cztery i ostatnie jest osiem. Dobrze. I tu mamy jedenaście, dwadzieścia sześć, chyba ten patyczek źle przycięłem, siedem, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, jeden, trzy, trzydzieści, sześć, dwadzieścia osiem, dziewięć, dwanaście, czternaście i ostatnie jest dwadzieścia jeden, czyli zdrapka niestety pusta. Bierzemy się więc za I love you. I tu mamy piętnaście, trzy, dwadzieścia sześć i siedemnaście. I szukamy. dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, szesnaście, trzydzieści, czternaście, cztery, siedem, osiem, dwa i ostatnie jest jedenaście, czyli również I love you puste.
Moje siedem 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 i drapiemy bonusika. I mamy różę zamiast gwiazdy. Wygrywające liczby to trzydzieści dwa, osiemnaście, siedemnaście i jeden. Tu mamy dwadzieścia, trzynaście, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem i sześć. Tak więc moje siedem, siedem. Niestety również pusto, no. Niedobrze. Białe złoto, ładna zdrapka. Potrafi się fajna nagroda wygrana w zdrapce zdra-, ym, pojawić. siedemnaście, osiem, trzydzieści trzy i dwadzieścia jeden to są nasze wygrywające numery. dwadzieścia cztery, szesnaście, siedem, dwanaście, osiemnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, dziewięć, o, bliziutko, dwa i ostatnie jest jeden. No niestety, również i ta zdrapka pusta. No co się dzieje? Siódemka, zielona, piłeczkowa taka. No zobaczymy. Szukamy siódemek. To już, ja tu już nie miałem długo nic w tej siódemce, naprawdę. O, mamy pierwszą siódemkę. To się trafiło. I tylko ch-, chyba będzie jedna siódemeczka niestety. No jedna i co będzie? O, dycha jest. No zawsze dycha. Pierwsza wygrana w tym odcinku. Kolejną jest pięćset tysięcy w diamentach. I tu mamy dziewięć, dwa, trzydzieści osiem, siedem i piętnaście. I kochani, szukamy. Mamy czterdzieści, jedenaście, cztery, siedemnaście, dwadzieścia trzy, trzynaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, czternaście, osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, szesnaście, pięć i dwadzieścia jeden, czyli niestety tym razem również nic. Gra o milion. Może tu będziemy mieli lepsze, większe szczęście. I wygrywa trzydzieści, trzydzieści trzy w grze pierwszej. I mamy sześć, pięć, trzydzieści, trzydzieści jeden i ostatnie jest trzydzieści dwa. Gra druga i wygrywa dziewięć. Mamy cztery, dwadzieścia trzy, trzynaście, osiem i dwadzieścia dziewięć. Gra trzecia, czterdzieści siedem, dwadzieścia osiem, czternaście, jedenaście, czterdzieści dziewięć i trzy. Gra czwarta wygrywa dwadzieścia pięć i szukamy jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, dwanaście i piętnaście. Gra piąta wygrywa osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, szesnaście, czterdzieści sześć i trzydzieści dziewięć. No cóż, kochani, i tutaj nic nie było. Billy, uspokój się!
Kolejna i ostatnia, ostatnia zdrapka, pełny portfel. No raz trafiło się tu coś, coś wygrać. Zobaczymy tym razem. Zdrapka o numerze trzynastym, może trzynaście okaże się szczęśliwy. Zobaczymy. I wygrywające tu to szesnaście, czternaście, dwadzieścia jeden i trzynaście. I szukamy. pięć, dwadzieścia sześć, siedem, dwadzieścia siedem, dziesięć, dwanaście, dwadzieścia dwa, jedenaście, trzydzieści jeden, jeden, osiemnaście, dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa, dziewiętnaście. Patrzcie, mamy koronę. To pierwszy raz. dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia. No coś tu już jest. Zobaczymy, co to będzie. Tu szukamy takich samych par. Banknota i moneta. Diament i moneta. Diament i sztabka. Walizka i klucz. Klucz i moneta. Walizka i sztabka. Banknoty i walizka. Pierścionek i moneta, czyli tutaj nie było nic. Teraz szukamy trzech identycznych sum. To jest pięćdziesiąt tysięcy, dwa miliony, sto pięćdziesiąt złotych, trzydzieści złotych, pięćset tysięcy, dwieście, sześćdziesiąt, trzydzieści, sto złotych, pięćset złotych, sto złotych i ostatnie jest dwieście złotych, czyli tutaj nie ma nic.
sto, sto, trzydzieści, trzydzieści, sto pięćdziesiąt. No i teraz musimy, kochani, sprawdzić, co nam przyniosła wygrana pod koroną. Pewnie będzie trzydzieści złotych. No i z trzydzieści złotych zwrot jest. Takiego szału nie ma, no trudno. Zdrapki za osiemdziesiąt pięć złotych i wygraliśmy czterdzieści, czyli na pomnożenie będzie, nie jest tak źle. Ok. Teraz zostawię Was w spokoju aż do jutra. Jutro kolejny zdraping. Dziękuję za oglądanie. Dzięki za wszystko. Pozdrawiam. Pa!